Siemanko, witam wszystkich u mnie na moim kanale na pierwszym odcinku. Ym, dzisiaj będzie małe oprowadzenie po hodowli, pokazanie sztuków. Jest to samiczka dla rasy Kalifornia. Ym, miała już y, miot jeden. Jest zakocona po raz drugi. Zaraz z pierwszego miotu wyszło bodajże siedem. Teraz drugie Kalifornia. Po raz kolejny trzy samiczki. O. Trzy bardzo. Trzy samiczki. A jak widać, ładne Kalifornia. Tutaj mamy rasy mm, nowozelandzkie. Ym, królik samiec to jest. I mamy kolejnego samca z Kalifornii. Proszę bardzo. Ładna bardzo pogoda. Tu mamy trzy Kalifornie z matką. O. Ojejku, dobra. No i Nowozeland. Samica chyba pójdzie na ubicie, bo nie chce się zakocić. No i tutaj mamy gromadkę samczyków. Też Kalifornia. Dzień dobry. No. I to w sumie na tyle. No. Tylko możemy wody w sumie dolać. Świeżej. Piesek przyszedł, bryza. No kurde. Trudno się zrobić takie sprawy jedną ręką. O. No dobra. No i to jest na tyle w sumie. Zostawcie suba, łapeczkę. No i do widzenia.